Siema, siema, tutaj Badur. Dzisiaj robimy trening stabilizacyjny. Robimy go w dwóch lub trzech seriach do osiemnastu powtórzeń, w zależności od waszego poziomu zaawansowania, i taki trening nie powinien przekroczyć trzydziestu minut. Pierwsze ćwiczenie to jest robak w leżeniu na plecach, który wzmocni głębokie mięśnie tułowia. Polega ona, te ćwiczenie polega na tym, że kładziecie się na macie albo na ręczniku, w zależności jaki, jaki, jaki macie sprzęt. Kładziemy się, proste kolana muszą być i teraz tak, waszym zada- łopatki muszą być na macie i waszym zadaniem jest tak, że rękami musicie naciskać na uda, a udami naciskacie na ręce. Jak najmocniej. I takie ćwiczenie robicie, tak jak wcześniej Wam mówiłem, dwie, trzy serie do osiemnastu powtórzeń. Następne ćwiczenie to jest podpór tyłem z nogami ugiętymi. Wzmocni, wzmocni nam to tylną taśmę. Już Wam pokazuję, jak to ćwiczenie na czym polega. Dłonie musicie mieć skierowane na boki, tułów prosto i jak najwyżej, głowa tak samo do tyłu. I wytrzymujemy, wytrzymujemy jak najdłużej. Kolejne ćwiczenie to jest podpór bokiem na przedramieniu z ugięciem nogi. To pomaga nam piłkarzom w walce bark w bark z przeciwnikiem. I teraz tak. Dłoń musi być skierowana do przodu. Ręka na biodrze i uginamy nogę. Do przodu. Sylwetka musi być wyprostowana tutaj. Następne ćwiczenie to pomaga nam w anty, wygięciu antyrotacji. I teraz tak. Ćwiczenie polega na tym, że nogi musicie mieć szeroko, tułów wyprostowany i przeciwną ręką do barku. Dotykamy. Cały czas jedziemy, jedziemy. Nie marudzimy, tylko ćwiczymy.
Ostatnie ćwiczenie, czyli boczna antyrotacja tułowia, którą wzmocnimy. I teraz tak, musicie iść do jakiegoś przedmiotu, na przykład kaloryfer, ściana, albo tak jak mam tutaj bieżnię, która mi się nie będzie ruszać. I teraz tak, musicie klęknąć na jedno kolano, ręce wyprostowane do mostka i naciskacie w ten przedmiot dłońmi. Całym oporem, całym, całym, jak najmocniej umiecie. A ja Wam dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku K S Górnik Bobrowniki Śląskie.